Pokazujemy w skrócie instalację uaktualnionej wersji Windows umieszczonej na CD-ROM. Legalna wersja powinna mieć na pudełku charakterystyczne zabezpieczenia, hologram i trudno usuwalną nalepkę, którą trzeba zerwać. W środku oprócz gwarancji i podręcznika jest mała koperta z krążkiem. Nowym systemem operacyjnym zastąpiliśmy wersję 3.11. Instalacji dokonaliśmy z poziomu Norton Commandera, wybierając w lewym polu plik Setup. Natychmiast zgłosił się instalator, uprzedzając, że możemy stracić nawet godzinę czasu, zależnie od szybkości komputera. Po sprawdzeniu twardego dysku musieliśmy zdecydować się na katalog, w którym zainstalowane zostaną pliki programu. No i rozpoczęło się przygotowywanie katalogu. W czasie instalacji zdecydowaliśmy się na zapisanie plików systemowych. Podaliśmy wymagane informacje o użytkowniku, a potem kod naszego kompaktu. Nie chcieliśmy tworzyć dysku startowego. Zaczęło się kopiowanie plików. Trwało ponad 15 minut i dlatego właśnie musimy pokazywać instalację w skrócie. Potem instalator mieszał jeszcze kilka minut w twardym dysku, bawiąc obserwatorów pochylonych nad ekranem monitora. Wszystko przebiegało bezboleśnie i wreszcie ujrzeliśmy komunikat o końcu pracy instalatora. Nastąpiło teraz zresetowanie komputera, po czym przeszliśmy do konfiguracji systemu. To też trwało kilka minut. Wreszcie doczekaliśmy się zaproszenia. Teraz już mogliśmy rozpocząć pracę z nowym systemem operacyjnym. Zaczęły pojawiać się nowe elementy na ekranie, które nie powinny sprawiać kłopotu przeciętnemu użytkownikowi. Menu otwierają się automatycznie nawet odrobinę zbyt szybko. Można tu znaleźć swoje katalogi, programy, dokumenty i pliki.
Łatwo też można opuścić nowe Windowsy. Wybieramy polecenie Zamknij system i dalej według wskazówek na ekranie. Komputer pokaże nam na koniec taki komunikat. Windows wygląda inaczej. Inaczej niż poprzednio otwiera się programy i aplikacje. Każde uruchomienie programu lub pliku powoduje umieszczenie jego wizytówki w pasku zadań u dołu ekranu. W lewym dolnym rogu znajduje się przycisk Start, który uruchamia lawinę działań. Otwieramy katalogi, potem programy, by wreszcie trafić do plików lub dokumentów. W pierwszym momencie trudno skoordynować ruchy. Każde posunięcie myszką powoduje otwarcie kolejnego okna. W ten sposób można ćwiczyć otwieranie różnych aplikacji. Szybko zorientujesz się, jak uruchomić swój program. Jeśli lubisz, to możesz okna ułożyć w kaskadę. Podobno cechami charakterystycznymi tego systemu jest wielozadaniowość i wielowątkowość. Trudno to pokazać w programie telewizyjnym, ale w miarę upływu czasu sprawdzimy te cechy. Każde uruchomienie programów trzeba zaczynać od przycisku Start. Jego zadanie polega na wywołaniu okien, z których można uruchomić inne aplikacje. Dalej możesz zawierzyć swemu doświadczeniu i pracować normalnie, jak w dawnych Windows. Zaczyna się szaleństwo otwierania, co pod myszkę się nasunie. Trzeba przejść przez ten etap, bowiem tylko tak można oswoić się z nowym systemem. Znajdziecie tu wiele wspólnego z poprzednimi oknami. Plik wybiera się podobnie jak poprzednio. To jest nowość. Możecie zarządzać wszystkim, co się wam podoba. Mimo tak kategorycznego stwierdzenia trzeba uczciwie powiedzieć, że nikt do końca nie sprawdził tego systemu. Sami trafiliśmy na kilka niedogodności, których nie potrafiliśmy przedstawić przed kamerą. Jedno jest pewne. System jest nowy i nikt jeszcze nie ma wystarczających doświadczeń, by powiedzieć dobry lub zły.